Oh, you walk the wire, you pay the price. Oh, you wipe some tears by the look in your eyes.
Hej kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest już piątek, dla Was to jest super dzień na pewno. Dla mnie dzień jak co dzień, ponieważ tak jak wspominałam, mam urlop, z czego bardzo, ale to bardzo się cieszę. I wszystko byłoby ok, gdyby nie fakt, że pogoda na zewnątrz już się lekko zmieniła i jest tylko sześć i pół stopnia, słuchajcie, a wczoraj było ponad dwadzieścia. Był przepiękny dzień i zapowiadali, że w połowie dnia ta pogoda może się zmienić, ale tak się nie stało, także um, doszło to do nas dopiero dzisiaj. Dla mnie jest to w zasadzie bez różnicy, bo dzisiaj mam zamiar trochę posprzątać, trochę też zająć sobą, muszę umyć włosy. One teraz nie są w najlepszym stanie, dlatego są spięte tutaj w koka. Mam nadzieję, że to będzie widać. E, Także taki kok nieład na mojej głowie, ale nic nie szkodzi. Zaraz zabieram się za śniadanie, a potem za ogarnianie mieszkania. I słuchajcie, jest dziesiąta godzina. Yy, tak, przed chwilą właśnie wrzuciłam vloga. On teraz się przetwarza i będzie się dodawał na YouTube, więc za jakiś czas na pewno, na pewno się pojawi. Ale jak to oglądacie, on już na pewno jest na kanale, także będziecie mieli oczywiście odnośnik na samym końcu filmu. I co? Ja lecę do kuchni i pokażę Wam jeszcze te nasze dzisiejsze niebo. Tak to dzisiaj się prezentuje i pokazuję Wam trochę inną perspektywę niż zazwyczaj. A to dlatego, że właśnie jestem u papug i właśnie dlatego raczej tutaj nie nagrywam, chociaż i tak teraz są w miarę, w miarę spokojne. I słuchajcie, tak to właśnie wygląda, także nie zapowiada się, żeby ten dzień miał się rozpogodzić. Aczkolwiek prognoza pogody pokazuje, że od południa ma być pełnia słońca, więc zobaczymy.
Witam się z Wami po długiej nieobecności. Słuchajcie, za mną, jak widzicie, jest w pół do godziny siódmej. Ja zaczęłam kuchnię o godzinie czternastej, więc możecie sobie wyobrazić, ile tutaj było pracy, ale umyłam wszystko w szafkach, na szafkach, lampę, wszystko, kompletnie wszystko. Także dlatego tyle mi zeszło, za to teraz jest tutaj po prostu pięknie, czysto, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Umyłam też okno. Kuchnia za mną, łazienka za mną, lodówka gotowa, piekarnik umyty, mikrofalówka umyta, wszystko umyte. Eee, jutro zabieram się za chyba łazienkę i salon. A na sam koniec zostawię sobie sypialnię i przedpokój. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Powiem Wam szczerze, że w łazience też raczej trochę mi zejdzie. Aczkolwiek przypuszczam, że w kuchni jednak najwięcej było roboty. Także jestem bardzo zadowolona, że to już jest ze mną. Hej kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie kolejnego dnia. Dzisiaj mamy już niedzielę, słuchajcie. Wczoraj nie nagrywałam, a to ze względu na to, że porwał mnie totalnie wir pracy. I tak, i wczoraj właśnie skończyłam sprzątać mieszkanie. Co prawda zajęło mi to sporo czasu, bo jak zaczęłam o godzinie dziewiątej, tak skończyłam o godzinie siedemnastej. Ale tak, ale wszystko jest zrobione, prawie wszystko, bo chciałam jeszcze trochę uporządkować sobie rzeczy w szafie, ale tym zajmę się chyba kiedy indziej, już bliżej może lata. Yy, I tak, i chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że zmieniłam swoje hasło na Lightboxie i muszę Wam powiedzieć, że ono w stu procentach, naprawdę w stu procentach odnosi się do mnie. I ten, kto mnie zna, dobrze wie, że ja uwielbiam właśnie, już Wam pokazuję co.
O, proszę bardzo. Tak, życie jest lepsze w piżamie, ewidentnie. I powiem Wam, że ja bardzo, bardzo lubię chodzić w piżamie i jak mam tylko taką możliwość, czyli po prostu jest weekend, to mogę chodzić w piżamie cały dzień, w ogóle mi to nie przeszkadza i wtedy czuję się najlepiej. Jest luźno, jest komfortowo, a też po całym dniu pracy, kiedy w końcu mogę założyć moją piżamę, no tak, wtedy czuję, że dopiero, dopiero żyję, że w końcu mogę odpocząć, w końcu mogę się zrelaksować i tak, nie wiem, czy Wy też tak macie, dajcie znać koniecznie w komentarzu. Ja naprawdę uwielbiam piżamy i dla mnie mógłby inny strój tak naprawdę nie istnieć i może to jest śmieszne, aczkolwiek tak, tak właśnie mam. No i słuchajcie, dzisiaj jest znowu, widzę, piękny dzień, chociaż jeszcze niebo jest takie lekko zachmurzone, no ale zobaczymy, jak to będzie potem. Także ja może odezwę się potem, jak już trochę się też ogarnę, jak w końcu mimo wszystko ściągnę z siebie tą piżamę. No bo tak, bo dzisiaj wraca mój mąż, także może potem gdzieś jednak pojedziemy, zobaczymy, jak będzie ochota. Jestem już tutaj z powrotem. Przed chwilą nagrałam dla Was haul Mierzymy. Myślałam, żeby wpleść go tutaj do vloga, niemniej jednak jest on przydługawy, jeżeli miałby się znaleźć tutaj we vlogu, więc będzie to osobny film. Także czekajcie na niego cierpliwie. Ja Wam mogę tylko pokazać zaraz mały podgląd tego, co Was czeka, bo trochę tego jest. I słuchajcie, nie mam na sobie jako tako makijażu, w sensie mam tylko brwi i rzęsy, Ale nie dawałam żadnego podkładu, jedynie krem z filtrem, bo najprawdopodobniej dzisiaj po południu pojedziemy sobie na Pławniowice. Pojedziemy sobie razem z mężem pospacerować, więc yy, najprawdopodobniej też tutaj zaraz we vlogu pokażą się dla Was bardzo przyjemne widoki z nad jeziorka, przyrody, odgłosy natury, szum wody, szum wiatru, śpiew ptaków. Zobaczymy, co nas będzie czekało tym razem na tym spacerze. I chciałam tylko powiedzieć, póki pamiętam, że spacer dookoła tego jeziora to jest jakieś niespełna dziesięć kilometrów, więc całkiem solidny spacer przed nami. A tymczasem ja uciekam trochę odpocząć, schować te rzeczy do szafy. I tak, i czekam już na mojego męża, ale jest dopiero dziesiąta dwadzieścia siedem, a on będzie tutaj gdzieś koło godziny pierwszej, więc muszę jeszcze ugotować zupkę. Także ja lecę odpoczywać, chilloutować, relaksować się i Wam życzę tego również, żebyście mogli, kiedy to oglądacie, e, odpoczywać albo spędzać czas w tym lepszym wydaniu, czyli w piżamie. Nie przejmujcie się tymi dzwonami, jest taka pora nie na dziesiąta trzydzieści, więc na jedenastą już dzwonią na mszę. Słuchajcie, szybko pokażę Wam teraz te rzeczy, o których Wam przed chwilą mówiłam, tak w ramach zapowiedzi. Jak widzicie, trochę tego jest, także jeszcze raz serdecznie zapraszam na film. Czekajcie, bo myślę, że on pojawi się zaraz po tym vlogu. Nie wiem dokładnie kiedy, bo nie wiem, kiedy tego vloga opublikuję. Dzisiaj jest niedziela, więc myślę, że może jutro bym go wstawiła. Także yy, no, coś w okolicy połowy tygodnia myślę, że pojawi się ten film z Mierzymy.
Oh, you walk the wire, you pay the price. Oh, you wipe some tears by the look in your eyes. What all my friends say.